Dotarliśmy do Watykanu. Spoko. Może nie ma bunkrów, ale to jest zajebiście. Idziemy sobie popatrzeć, co tam ciekawego dla nas mają do zaoferowania. Zobaczymy, czy... Nie, bo teraz Beniu jest, teraz jest Benedykt, nie? Kto jest teraz? Nie, czy Franciszek? Ty wiecie, że ja nie wiem? Nie, Beniu był chyba, teraz jest Franek. Tak, teraz jest Franek. Oho, dzwoni szefowa. Trzeba odebrać. Plac Świętego Piotra. Najlepsze to jest to. Teraz uważajcie to. Tam, gdzie mój palec jest, są takie żółte czapki. I kolejka jest. Przez cały czas tutaj, tu gdzie są ludzie, jest kolejka. Przez cały czas. Mam nadzieję, że to widać. Są wszyscy ludzie, którzy czekają do wejścia. Nie wiem, to jest jakieś muzeum. Co tam jest? Nie powiem wam, bo nie wiem. Potem jest tam kolejna kolejka, żeby wejść do tamtej bazyliki. Czy co to tam jest? Nie wiem, po prostu wybaczcie mi, ale nie wiem, co to jest. I tam są przez cały czas ludzie i tam jest kolejka, nie? Więc generalnie bardzo, bardzo ciekawie. No tu jest ten, jak to się mówi, jak ja to mówię, ambona, z której nadaje te przemówienia papież. To jest te słynne okna, nie wiem, które to jest okno, które z tych, nie znam się. Jest ogólnie 28 stopni, oczywiście w cieniu, dlatego mam lekko czółko mokre. Ale naprawdę na mnie Roma zrobiła ogromne wrażenie, po prostu jest petarda, jeżeli chodzi o miasto, jeżeli chodzi o ludzi. Z czystością może bym delikatnie podyskutował, ale nie ludzi, tylko miasta. Ale jeżeli chodzi o samych ludzi, o podejście, o to, jacy są życzliwi, mili, naprawdę 10 na 10, jeżeli chodzi o miasta, w których byłem zagraniczne. Naprawdę polecam, polecam każdemu. Nie ma żadnego problemu, żeby tam z jakąś komunikacją, coś tam. Więc każdemu polecam ruszyć dupę z parkingów i nie siedzieć na parkingach. No dobra, gdzie lecimy dalej, prezes? Musimy jakiś sobie plan wymyślić, gdzie tu dalej iść. Może tam? Tam się coś chyba dzieje. Tobie? No, spoko. Dobra, bo idę się bawić fotografa. Na razie, trzymajcie się.
Tak. To są ci słynni ochroniarze. Security z Sunrise'u.
Ciekawe ubranie, tak?
Kolejna kolejka. Nie wiem gdzie. Do jakiegoś chyba... Co to jest? To jest muzeum jakieś? A, to jest Muzeum Watykanu, nie? Więc tam jest kolejka. Ona jest tam, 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 tam daleko. Stwierdziliśmy, że no... Jakoś nam się nie chce stać w tej kolejce. Bo sobie nie wyobrażam tu stać parę godzin. Ale... No sam fakt, że twoja wpłata, o. Pięknie, same tysiące euro wjeżdżają na konto. Zajebiście. Podziwiajcie. Całkiem ciekawie. Ale no naprawdę podziwiam tych ludzi, którzy tutaj stoją. Bez kitu. A i tutaj wchodzą. Wiksa, wiksa. Nie pokazuję tego po to, żeby się wyśmiewać, tylko pokazuję osobom, które by przyjechały do Rzymu. I pokazuję, jak to wygląda, że nie wszystko jest takie piękne, jak się wydaje. Mają też pierdolnik, jak to się mówi. Delikatny syf. Tam jakieś panie z butelkami tańczą, paradują. Można, można. O, ciekawie, ciekawie.
Tam zobacz jakieś butelki.
Ta, właśnie mówię, że tam dziewczyny jakieś tańce robią z butelkami. Tu jakaś kolejna fontanna.
O, tam oni nawet nie piwko, a wina.
Teraz co?
O, pizzeria, pasta.
Tutaj? Kurde, czekaj chwilę, bo zaraz cię ten Peugeotem rozjedzie.
Na czerwonych numerach
A my tam w ogóle idziemy. Łe, kurwa, stój, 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 stój. <laughs> Ale byłoby.
rozjechali by.
To rozjechaliby nas. <laughs> Nie, tu mnie nie urzekła, tu mi się nie podoba. No idziemy dalej, ale czy my idziemy w dobrą stronę? Tam, tak? Musimy iść. Ale tu jest wiksa, wam powiem, nie? Ludzie jak mrówków, a knajpków? Łomatko jedyna. Przepięknie, przepięknie.
Sorry, że za takie chaotyczne ujęcia, ale chcę sobie też sam pooglądać na żywe oczy. Znaczy no oczy mogą być tylko żywe generalnie, więc... Ale chcę po prostu też dużo sobie pooglądać i maksymalnie wam pokazywać. I się zaciąłem. Co?
To smaczno chyba będę ten pasta, makaron.
<laughs> Tutaj...
Bo widziałem taki ten talerzyk taki bardzo taki piękny.
<laughs> Kolega tutaj jest nagrzany na makarony. Ja na pizzę, więc no na pewno dzisiaj będzie jedzenie włoskie. Tutaj chyba nie ciuchy dla nas, bo to garnitury. Za 100 euro to nawet normalna cena. Teraz idziemy na... Ta fontana jak się nazywa? Pamiętasz nazwę? Na jakąś fontannę chyba, tam gdzie się te pieniądze wrzuca. I że tam są w ogóle szczęście jest i w ogóle wszystko super.
Trewień.
Jak?
Trewień, de Trewień. Fontan de Trewień.
Fontana di Trevi. No dobra, może być. Pokażę wam fontannę. A szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, jak ona się nazywa. Niestety w troszkę takich spartańskich warunkach, no ale pokażę wam. Powiem wam, że tam jest tyle pieniędzy, że na dniówkę by wystarczyło. Leciutko. Idziemy do sklepu. My aktualnie szukamy jakiejś knajpy, żeby sobie usiąść w jakiejś restauracji. No i przy okazji możemy sobie poglądać jakieś alejki, które tu są. O! I to jest najlepsza wiksa, tu sobie normalnie napełniasz wodę. Co z powrotem? Gdzie my jesteśmy?
Tutaj.
No to tu pójdziemy, tu. O, tędy.
A no?
No, bo chcesz tam iść ten tłok? Po co? Pokażemy wam Rzym, jak wygląda od dupy strony. Czyli od zaplecza. Są, tak jak wszędzie w miastach, worki ze śmieciami. Oczywiście. Jakieś grafity, coś porozwalane. Tu jakieś restauracje pozamykane. Ale jest pogoda, naprawdę udała nam się. Jesteśmy mega zadowoleni, że taka pogoda jest. No to jest kolejka jakaś.
I kola to ja?
No to kurwa, no nie, nie, nie. Panowie. No ty chcesz tu czekać w tej kolejce? <laughs> No.
Kola?
No. No a gdzie? A do czego?
O, sklep Ferrari.
A to były.
Tu trzeba coś innego znaleźć, no bo nie będziemy w kolejce stali. Tam taka kolejka, ja... Tej idę Pinoki wam pokazać, patrzcie tego Pinokio.
Shiba, no.
Jak tam, Roman, masz coś nowego? Patrzcie, co teraz tu jedzie, nie? Mega. Ten jest na kozaku też. My byliśmy na pizzy. Powiem wam tak. Zupełnie inna niż w Polsce. Czy lepsza? Dla mnie lepsza. Ale nie wiem, czy jest... Ale wiem, że jest na pewno inna. Wróciliśmy znowu pod Kosoleum, chciałem powiedzieć. Pod Koloseum. I będziemy próbować z Romanem wchodzić do Koloseum. Nie wiem, czy nam się to uda. Może być różnie z tym. Ale... Jest tam kolejka? Ja, tam jest, no jest ta kolejka, nie?
A może nawet nie kolejka? Nie, jest.
Siemanko, my już dotarliśmy do galerii. Ale co mi się podobało u Włochów? Dzisiaj jest święto. Wszystko normalnie działa, sklepy pootwierane. No i chuj. A u nas by było pozamykane. A tutaj mają w dupie pootwierane i... Siemanko. Jak się spodziewacie, albo się może nie spodziewacie, chcę wam pokazać, jak ja robię prysznic sobie na kabinie. Ponieważ wróciliśmy właśnie z Rzymu, no tam z tym kolegą. No i niestety przez cały dzień tak dawało w palnik słońce, że jesteśmy no po prostu upoceni, tak? Kolega właśnie się był wykąpać u siebie w swojej prywatnej łazience, czyli na swojej naczepie. A ja właśnie teraz będę sobie budował swój prysznic i chcę wam pokazać, jak ja to robię. I ten system się sprawdza. Dlatego już wam pokazuję. Po pierwsze, belki.
Jeżeli chodzi o belki, to muszą być na tym najwyższym poziomie. Jedna i druga. Tu mamy deski. Poczekajcie, tylko sobie ręcznik tu przewieszę. Czekajcie, czekajcie. O! Czekaj. O. Teraz deski. Zaraz wam pokażę, jak deski ja zapinam. Poczekajcie chwilę. Proszę bardzo, mamy te belki rozporowe już pozakładane. Mniej więcej, żeby była taka szpara ona moją dużą pięść. Plus minus. Bierzemy sobie teraz bańkę z wodą. Dziesiątka wystarczy w zupełności. Uwierzcie mi, naprawdę. Stawiacie sobie na samą górę. Tu macie bańkę. Tu macie siebie. Prysznic jak kurwa ta lala. Ja na przykład jeszcze używam takiej rurki, no żeby tutaj, wiecie sobie, po głowie popsikać, po plecach i żeby po prostu ta woda się więcej nie chlapała. Naczepa na dół oczywiście, żeby ta woda sobie mogła, o, tymi tutaj dziurkami spływać. Już było to tyle razy opanowane, że dzisiaj się kąpię, jutro rano nie ma śladu, jest suchutko. Dlatego pozwólcie, ale idę się wykąpać i proszę mnie nie podglądać. No i taki zostaje ślad po moim kąpaniu. Proszę bardzo. Generalnie to zaraz wszystko ładnie wyschnie, bo będzie i tak naczepa otwarta przez całą noc, żeby o, potencjalni złodzieje wiedzieli, że tutaj nic nie ma do zajebania. Więc tyle zostało wody z dychy. Proszę bardzo. Ja jestem wykąpany, czyściutki, pachnący, gotowy do działania. I teraz tak, moja taka mała informacja. Jeżeli zamierzasz to komentować, że jestem dziadem, bo się kąpię na naczepie, no to to już jest twój problem, ponieważ ja wolę się wykąpać na naczepie, niż szukać jakiegoś showera, albo czekać za nim do jutra i iść ujebany i upocony iść do łóżka, się wykąpać, albo się wycierać jakimiś ręcznikami jednorazowymi, albo się, nie wiem, wycierać ręcznikami papierowymi, bo nawilżanymi chusteczkami można też się delikatnie obmyć, ale to już naprawdę jest w sytuacjach, gdy jest minus 200 stopni i naprawdę nie ma gdzie się wykąpać. Taką sytuację miałem tylko raz, że po całym dniu pracy, no niestety nie miałem gdzie się fizycznie wykąpać, ale na to mam też radę kąpanie się w kabinie. Kiedy wam pokażę, jak będzie zimniej, już na jakby typowo na żywo, jak ja to robię, bo też mi się zdarzało parę razy wykąpać na naczepie, przepraszam, w kabinie, bo też się da, dla chcącego nic trudnego.
I do czego zmierzam? Komentujących albo ludzi dziwiących się, jak się można kąpać na naczepie, no to ja sobie na przykład nie wyobrażam, jak można iść ujebany do spania, brudnym, upoconym po całym dniu spacerowania w plus 28 stopniach, tak? Dlatego ja wolę sobie naczepę przymknąć, tak jak tutaj widzicie, wykąpać się. To dla mnie to nie jest żadna ujma, a nieraz mam tutaj czyściej na tej mojej naczepie niż na niektórych prysznicach. I kierowcy doświadczeni, którzy jeżdżą po Europie, wiedzą, że jeżeli chodzi o stan czystości na niektórych prysznicach, nie chcę tu się bawić w żadne tam procenty, ile tam jest tysięcy ładnych, nieładnych, no to wiedzą, że mam rację, że na naczepie takiej jest nieraz bardziej komfortowo się wykąpać, tym bardziej, że jest tak ciepło, niż iść pod jakiegoś showera, który jest zagrzybiały, zawalony, brudny i w ogóle. Dlatego tak to wygląda, takie są realia. Ja idę aktualnie sobie do mojego kolegi, bo jestem już gotowy do działania, na wypicie piwka. Chwilę pogadania jeszcze i ja będę niedługo sobie tam na kabinie też ogarniał, bo muszę wszystko poukładać, swoje suweniry, które pokupowałem w Rzymie. No i się szykować w trasę, bo jutro muszę około godziny chyba 5 rano wstać, 5:30 ruszam, mam 200 km, o 8 rano niby jutro specjalnie przyjedzie ekipa z Włoch, żeby mnie załadować jakimiś profilami z Amelinium, bo jednak nie jedziemy do Pilzna, tylko jedziemy pod Lipsk. No i co? I generalnie mamy na zrzutkę na wtorek i jutro ładujemy. Oczywiście będziemy też stali we Włoszech. Może się uda znowu na Rovereto stanąć na weekend, tak jak tydzień temu. Nie wiem, nie obiecuję, zobaczymy, gdzie dolecę, ale jeżeli mamy godzinę 8 rano załadunek, powiedzmy, że do 9 by mnie załadowali. Na Rovereto stąd będę miał gdzieś z 300 km, no to może spróbujemy na Rovereto stanąć. Dobra, ja wypierniczam z naczepy. Elo.